<laughs> Jak wygląda? Jak wygląda? Naprawdę? Siema, z tej strony Fabian. Siedzimy grać sobie po raz kolejny w Project Playtime z znaną osobą, czyli Kaliszem. Możesz się przywitać. Czekajcie, widzowie, bo chłop jest jakiś opóźniony.
Dzień dobry.
O, no właśnie, on <laughs> odezwał się. Dobra, no. Możecie zostawić suba na wstępie, łapeczkę w górę, a my lecimy do gierki, bez przedłużania, zapraszam was do gierki. Widzowie, pierwsza giereczka leci właśnie teraz. Kalisz jest potworkiem, będzie jego perspektywa w prawym górnym rogu. On nagranku już odpalił. Lecimy. Weź Mommy Long Legs, będzie zajebiście. Będzie mnie pewnie straszył jak zawsze, kurde. Sorry widzowie w ogóle, że w tamtym odcinku się połowy jakby Kalisza nie odbył, ale problemy techniczne.
Ale
Tak, problemy techniczne były, więc.
problemy techniczne były.
Mam nadzieję, że teraz będzie git. Cyk.
Mam nadzieję też, że będzie git.
Puzzle solved. Z wami po prostu po projekt Playtime, powiedziałem Poppy Playtime, nie projekt Playtime ma downa. Wiecie, o co chodzi. Must no fast, GBS.
Okej.
Uciekam stąd. Nic nie ma. Koledzy, dawajcie, róbcie zabawki. Jeszcze biega. Łączyłeś, co nie?
Co włączyłem?
Nagrywanie.
Tak. Kurwa, nic nie widzę, przecież to światło. Nie ma mnie. Nie ma też prądu.
Serio? Kurde, dobry jesteś tą grę. Nie ma prądu i kaplica jest, nie? Bo widzę, nagrywamy to wieczorkiem, więc nie mogę tak japy drzeć, jak ostatnio. Sabotage will down, super. Ktoś na niego nasikał. Słyszałem, jak ktoś sikał. Nie wiem czemu, ale dobrze. Player down. Ja tu pójdę porobić puzzle. Super. Zróbmy puzzle.
Czekajcie, ja sobie zmienię sobie ten nagrywanie na chwilkę.
Zmienisz czy zatrzymasz?
I jakby sobie zmienię ustawionka.
Żeby nie lagowało, pamiętaj.
Tak. Bo to właśnie o to mi chodzi.
Cyk.
Dobrze, jesteśmy znowu. Mam nadzieję, że mi nie będzie tak lagować. Chyba że to może mi lagować przez mapę, bo na Toy Factory jak grałem, to sprawdzałem, było git.
Też możliwe.
A tutaj mi troszkę tak lagi.
Trudno, że będziecie mieli widzowie zlagowane takie lekko nagranie, no trudno. Wiecie widzowie jak jest. Po prostu no tak to wygląda. Bo czasami no problemy techniczne muszą być, więc no.
Gdzie jesteś, Fabian?
A ja sobie...
Cześć.
Ja pierdolę!
A ja czekałem na ciebie tak długo. Mamy
Zdobyć piękną.
Jak się wystraszyłem.
Chory człowiek. Dobra. On mnie straszy, no. No, place deposit. Super. Biegamy sobie z Hagim Wagim. Siemano. Hagersy.
Mam nadzieję, że coś mi się będzie wysiąkał. To zrobię mu łokieto.
Ja się mówię, widzę, będzie nagranie zlagowane, co nie, Kaliszuu?
No chyba będzie. Ogólnie ja mam dobry komputer, ale
No tak, tylko po prostu on ma zajebisty taki komputer pod gry, tylko właśnie chodzi o to, że po prostu czasami OBS, coś tam, ustawienia w nim i no.
widzi mnie tak. OBS w ogóle mi coś leży.
A jak będzie lagowało to coś, na po prostu będziecie mieli takie nagranie zlagowane. No trudno, nic nie poradzę, no wiecie o co chodzi. Czasami po prostu gierka wymaga.
Jakbym go zdobył? Ładnie. Mamy zdobyć. Nie, nie zostawiłem, dobra. No to go wpieprzmy tutaj.
Kurwa!
Hello!
Nie, no nie, zobacz, żarty robisz ze mnie. Skąd się pojawiasz nagle? To jest jakiś cheater, no. <laughs> No i...
Chodź do mamusi. Ej, ty wyszedłeś! Pecie.
Do widzenia państwu.
A jaki jesteś?
Tak. Nie wierzę, co ja zrobiłem największego
Jestem mądrzejszy.
Looping.
A ty jesteś chamski.
Jak wygląda? Jak wygląda chłop, nie? Dobra, ja idę tam.
A bo ty tam byłeś. Ejka, naklejka.
Słucham. O kurwa! Pomocy! Pedofil! Coś słyszałem dziwnego. Nie widzowie, jest bardzo dobrze. Jest wyśmienita gra. Pierdol się. Zostaw mnie. <laughs> To mój klon. Zostaw mnie. Dobra, nie ogarnął. Można iść.
Hejka, Fabian, ale nie ciebie chcę. Będę cię brał, gdzie w aucie, gdzie na masce. Kurde, ja nie mogę nic na was zrobić. Będę cię brał, gdzie w aucie.
<laughs> Jesteś tylko ślepy.
Nie, nie chcę ciebie.
Super.
Ale chłop robi looping dobry.
Co jest? Ty go nie zabiłeś.
No. To nie wiem! Nie, wkurza mnie to. Ja teraz będę przy nich kampić chamsko. Wypieprzaj z tym, Fabian. Będę tu kampił jak ham. Prostak bandyta.
<laughs> Chicken bricky. No spieprzaj mi z tym. Czy gdzie on jest, chłopaki?
Bye bye.
Gdzie on jest, chłopaki? Ja go rewnę. Jednak nie. Chyba czekaj.
Naprawdę? Wow!
Hitnąłem cię przynajmniej?
<laughs> Gdzie ty jesteś? Ja się boję, że mi z dupy wyskoczysz.
Będę cię brał różowy. Będę cię brał żółty, gdzie w aucie, gdzie na masce.
Serio?
Cyk. Hejka, Fabian. Ja tu czekam na twoich kolegów kulturalnie. Bye bye.
Uuu. Gdzie ty byłeś?
Mam pomysł. Kurwa, zobaczył. Debil.
Siemano.
Idę po twoją dupcie. Ja debil z ciebie.
Nie no, nie jesteś chamem, no. Prostakiem jesteś, no. Boże święty, no. <laughs> Czemu tak zrobiłeś?
Bo mnie nerka boli. Został tylko jeden. O. I sobie pozmieniam ustawionka i...
Wyciągnij nas coś. No i mu wyciągnąć może.
No ja daj mu wyciągnąć, ale... A on przy ziemię?
Fajnie!
No i Fabian zginął.
Fajnie. Dostałem jumpscare'a.
Nie ma, co mi będziesz robił? Brudzie.
Ty mnie nie widziałeś?
Nie.
<laughs> Dobra. Moje nagrywanie zakończy się tam. No wtedy kliknąłeś, tak? <laughs> Nie, chyba nie.
Już.
Dobra, super. A widzowie. Materiał będzie, widzowie, krótki. To będzie tylko odcinek taki, sorry, taki, no w sumie tak, trochę taki odcinek krótki, będzie krótki, tylko będzie miał 12 minut. Ale no, dziękuję za oglądanie tego odcinka. Może trochę krótki, ale mam nadzieję, że wam się spodoba. Pamiętajcie o sobie dzwoneczki, łapeczce w górę. <laughs> Fajnie, że do końca zostaliście. Możesz się, Kaliszuu, pożegnać.
Papa.
No też się żegnam, siemano w następnym odcinku. Pamiętajcie o sobie, to jest ważne. Siemano.